No i witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Ja cały czas do zimy się przygotowuję. Chcę zapełnić piwniczkę. Psy się nudzą, bo mam tak dużo zajęć, że <laughs> już po prostu nie wytrzymują i się cały czas wygłupiają. E, a ja tymczasem Właśnie kiszę ogórki, robię dżemiki, zaraz właśnie idę robić dżemiki z jabłek. No i kochani, zaraz idę też do pracowni robić e, pracę na sklep, ale oczywiście też Wam pokażę jakąś fajną kompozycję na Wszystkich Świętych. Więc ja teraz właśnie idę do domu jeszcze porobić dżemy. E, no i zaraz biorę się do dzieła i tworzę co? Kompozycję dla Was. Ja dzisiaj już skarpety wełniane przeprosiłam, bo już mi tak zimno dzisiaj. Nawet wstałam o piątej rano, żeby zrobić Wam piękne ujęcia. Ale dzisiaj pogoda mi nie, nie dopisała. Z kilka zrobiłam ujęcia, ale niewiele. Myślałam, że coś ładnego zrobię. Ale przynajmniej sobie nadrobiłam trochę słoików. O, kawusie od rana. Panie Leszku, bardzo dziękuję. Piękne kubki z całego serca. Cudowne. Uwielbiam polski wyrób. Cudowne. Bardzo, bardzo dziękuję. Więc y, będę się smakować w takich mm, pięknych kubkach kawą, bo dzisiaj to już kawę potrzebuję z rana. Przeważnie tak o dwunastej piję. Mąż mnie zawsze woła i lecę do domu. Z pracowni do domu lecę. I tak. I tak sobie kawkę piję o dwunastej. Ale dzisiaj już piję o ósmej rano, bo jest po prostu zimno. Zimno! Zimno dwanaście stopni. Jesień. Jesień, moi kochani. Wiadomo, że jeszcze jesieni nie ma. Ale ta pogoda dużo wcześniej przychodzi. Niestety już się ochłodziło. Już no, te zbiory, te, te właśnie słoikowanie, <laughs> wekowanie, to już takie właśnie jesienne melancholie. No trudno, trzeba będzie się grubiej ubierać po prostu, a pogoda jest zawsze dobra. Ja teraz idę sobie do pracowni podziałać, bo właśnie sobie coś wymyśliłam. Jeszcze może trochę lata takiego optymistycznego zachować.
Nie, nie. Ale coś wymyślę fajnego. No i później już siedzę cały dzień, bo chcę jak najszybciej uruchomić e, sklep. Ale nie wiem, czy mi się uda na samym początku września, czy parę dni będę miała przesuwy, bo, prze, przesu, prze, przesunięcia, ponieważ nie ode mnie to jest y, zależne. Ja wrzucę zdjęcia, zrobię zdjęcia, wrzucę zdjęcia, ale tutaj czekamy jeszcze na adwokata, który się ma zająć stroną prawną, więc tutaj jest problem. A ci adwokaci to wiecie, pełne ręce roboty zawsze, nie? No więc sklep będzie. Będzie na sto procent, tylko czy na samym początku, nie wiem, września, ale to wszystko powiem. Dużo produktów będzie, dużo fajnych będzie produktów, dużo będzie produktów w dobrej cenie, bo starałam się robić w takich cenach, których na indywidualne przeważnie nie robię zamówienia, ale to będą ceny dla wszystkich, tak? Także warto wejść na taką, na taki sklep i zobaczyć, bo oczywiście tych produktów mogę później nie powielać, bo mogę nie zdążyć. Więc teraz cały sierpień robię te rzeczy na sklep po to, żeby każdy mógł sobie coś fajnego wybrać i kupić. A tymczasem idziemy do pracowni. Zimno. Więc zobaczcie, moi kochani, a poszłam sobie dzisiaj do stodoły poszukać coś ciekawego i znalazłam takie oto wielkie koło. I takie koło, <clears throat> zimno już chrypa. <clears throat> Stwierdziłam, że obtoczę jakimiś takimi kwiatkami. To są jakieś dalie, takie małe dalie. Właśnie teraz pięknie kwitną dalie, więc takimi daliami w różowych odcieniach, takich optymistycznych, wypełnię to całe moje koło. Zobaczcie, ile tych dali tutaj pójdzie na takie koło. Ale to nie będzie całe, całe. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie, a resztę zrobię jakąś fajną kompozycję. Więc myślę, że to nie jest takie trudne, żebyście sobie sami nawet zrobili takie koło. Ja oczywiście jakieś wielkie znowu znalazłam koło, <laughs> jak to ja. Ale właśnie jak się obtoczy takie, takimi kwiatkami, no to to koło dużo zabierze, znaczy yy, zabie-, kwiatki zabiorą dużo koła, więc jak chcemy latarenkę na przykład wrzucić do środka, to warto by było, żeby takie koło było duże, tak? Bo wtedy ono naprawdę średnica się zmniejsza. Więc co?
Koło. Takie duże koło. I oczywiście śnieg kwiatów. Śnieg kwiatów. I ja sobie teraz, moi kochani, muszę ponabijać wszystkie te kwiatki na takie małe druciki, powklejać i zaraz wracam z powrotem powklejane i pokazuję, jak to wklejać. Proste. Każdy może sobie taką kompozycję zrobić na pomnik. Tylko popatrzcie, jak to zrobić. Więc oglądajcie, a zaraz zobaczycie, jak to będzie. Oczywiście patyczki, druciki, jakiekolwiek macie. Oczywiście wszystko się tnie. Ja tymczasem kawusię sobie wypiję i biorę się do dzieła. No i nabiłam sobie już wszystkie kwiaty, pięćdziesiąt sztuk. I teraz jak będę wklejać? No właśnie. Podstawa jest dobrze je ułożyć, czyli naprzemiennie. Oczywiście i też wysokość bardzo ważna jest, tak? Czyli ja sobie bijam o, na taką wysokość palca. Wkładam palec pomiędzy wianek i wtedy wiem, żeby Wam było łatwiej. Zróbcie sobie taki dystans. Sobie zrobicie dystans, to wszystkie będą na jednej wysokości, tylko palców sobie nie popatrzcie. No i naprzemiennie, bo ja akurat mam dwa kolory, takie odcienie, ale też jak się powielą gdzieś, to nie ma znaczenia. Eee, jak chcecie, to zróbcie z jednego koloru, będzie Wam łatwiej. No i kochani, zaczynam od tego, że trzy sobie przyklejam w takiej odległości, żeby były e, blisko siebie, ale nie nachodziły na siebie. O, dystans mam. I teraz trzeci, naprzemiennie, tak? I słuchajcie, i teraz jak już zrobiłam sobie te trzy, jest ciężko się wbije niektóre. O, o, o. Możecie krótsze sobie te patyczki. I widzicie, teraz już różowy tu idzie, a ten ciemniejszy zostaje. Ale <clears throat> nie robię tak samo, przepraszam, ale coś mnie chrypa dzisiaj. Z, od rana biegam i zimno było i się coś chyba chrypę. No i teraz słuchajcie, przy, jak jest tu łączenie, no to ten kwiatek na łączeniu kwiatka daje, tak? A później będziemy sobie jeszcze to wszystko ładnie o, uzupełniać tu kwiatkami na końcu. I teraz drugi. Tak, żeby prze, przesuwały się te kwiatki i nie, nie tworzyły takich samych rzędów. Widzicie? No tutaj już <clears throat> mogę sobie duży, tego kwiatka dorzucić. Nie, tego. O, będzie dobrze.
Oczywiście, oczywiście, o, trzeba mocniej go wcisnąć. Troszkę zawsze możecie nimi manewrować, przesuwać, nic się nie stanie, byle byłaby taka sama wysokość. O. No i cóż, i teraz biorę się do klejenia, więc troszkę Wam przyspieszę, bo trochę to potrwa. Więc działam. Zapraszam do takiego tworzenia prostych wianków, ale jakich pięknych, eleganckich i cały rok będą leżały na pomniku, więc twórzcie takie rzeczy. No i moi kochani, zobaczcie, zrobiłam taki wianek z pięknych, różowych, pastelowych dali. A teraz tutaj na tej końcówce chcę stworzyć jakąś piękną kompozycję, taką właśnie troszkę lep, jeszcze letnią, taką właśnie optymistyczną, właśnie w różowych odcieniach. Więc zobaczcie, jaki kwiat jeszcze tu dorzucę. Coś takiego jeszcze pójdzie do tych różowych kwiatów. Kalle, piękne, różowo-zielone. Taka piękna chryzantema, eustomy, no przepiękne kwiaty. Stworzą tu piękną kompozycję, która będzie fajnie zgrywać się z tymi minimalistycznymi daliami w kole. Więc ja tutaj będę teraz działać, tworzyć na tej części.
No i co? No i oczywiście mój kochany kot, Lisunia moja, moje maleństwo, moje maleństwo. Przyszłaś do mamy, gdzie ty byłaś? Gdzie ty byłaś? Całą noc cię nie było, dziewczyno. Moja malutka dziecinka, moja mała dziecinka. Gdzie byłaś, Lisunia? Lisunia? Gdzie ty byłaś, kocicho? Kocicho moja, gdzie ty byłaś? Całą noc cię nie było. Co? Chodź, pójdę ci dać jeść. Chwila przerwy, bo ona jest głodna. Musi zjeść trochę, bo będzie tutaj nam przeszkadzać. Bo lubi całe noce chodzić gdzieś tu po polach, lasach. A później nad ranem przychodzi, głodna, krzyczy, że chce jeść, tak? Kto chce jeść tak ładnie? No? Nie chcesz mi pomóc? No oczywiście, ona nie chce pomagać, ona by chciała jeść i spać teraz, tak? No. Chuda jesteś, dziewczyno. Za dużo łazisz. Tak jak matka łazisz za dużo. Ja łażę dużo i ona łazi dużo. Kiedyś ją brałam na spacery, teraz już nie chcę. Już idziemy do domu, chodź. Chwila przerwy, kota idę nakarmić. <laughs> No i poszłam nakarmić kota, bo ona to żyć nie da. I robię dalej. Ona teraz przyszła ze spaceru i zje, idzie spać. Moi kochani, zrobię tutaj sobie taki zielony podkład, bo chcę tak, e, taką, e, tak, e, taką kompozycję tutaj na tym zaaranżować. Troszkę te kalle gdzieś będą się wiły, e, delikatnie będą zahaczały na, na, tą, na te kwiaty, ale nie za bardzo, bo nie chcę przysłonić tej minimalistycznej formy. Więc najpierw zielone liście, jakieś różnego rodzaju ozdobniki wrzucam, a później na końcu kwiaty. Zobaczycie, jaki będzie fajny efekt, więc działam.
No i moi kochani, trochę poszalałam, trochę mnie poniosło. <laughs> Trochę wyszła piękna kompozycja, piękna, duża na podwójny pomnik. Spójrzcie, widzicie to, oczywiście zaraz Wam pokażę zbliżenie. Nie musicie robić takiego szaleństwa, jak ja tutaj poszalałam. Możecie sobie zrobić po prostu taki sam kwiatowy wieniec z małym akcentem jakimś takim, wiecie, łąkowym. Ja tutaj tak jeszcze roz, rozmarzyłam się na temat mijającego lata i tej łąki kwietnej i tak mnie to po prostu poniosła <laughs> wyobraźnia, że musiałam zrobić taką oto tutaj łączkę zapomnianą już, taką letnią, która już przemija, już nie wróci. W przyszłym roku dopiero będziemy się nią cieszyć. Teraz już będziemy liśćmi jesiennymi się cieszyć za chwilę. Więc kochani, ja już bardzo serdecznie dziękuję. E, jeszcze sekundę, jeszcze chwileczkę na komentarze e, będę odpisywać już niebawem, bo po prostu teraz mam e, Mnóstwo pracy związanych ze sklepem internetowym, więc moi kochani, jeszcze chwileczkę będę już bardziej się przykładać do tych, do tego odpisywania, ale to też czasu u mnie wymaga, a ja dziewiętnasta to ja już padam, bo ja od rana wstaję wcześniej, żeby popracować <clears throat> w ogrodzie, coś przetwory, dom, siedlisko całe ogarnąć, no i jeszcze później do wieczora siedzę w pracowni, więc tak naprawdę na rzęsach wieczorem już padam na twarz. Kochani, kochani, yy, maila podaję, macie ochotę, zamawiajcie, yy, zamówienia przyjmuję, yy, więc zapisujcie się, bo po prostu później będzie ciężko, później naprawdę będzie ciężko, więc bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!